Przy mikrofonie Dariusz Rosiak. Dzień dobry Państwu, zapraszam na raport na dziś. Brazylijski Senat wzywa do postawienia prezydenta Bolsonaro w stan oskarżenia za zbrodnie przeciw ludzkości. Bolsonaro miał celowo narażać Brazylijczyków na niebezpieczeństwo i podżegać do przestępstw. Na rok przed wyborami brazylijski prezydent przegrywa w sondażach i zmaga się ze złą prasą na całym świecie. Czy Bolsonaro wyjdzie z opresji? O tym w raporcie na dziś, 3 listopada 2021 roku. Raport na dziś to środowa odmiana raportu o stanie świata, programu finansowanego przez słuchaczy. Za wszystkie wpłaty, niezależnie od ich wysokości, z serca Państwu dziękuję i zachęcam tych z Państwa, którzy jeszcze nie są patronami raportu, do dołączenia do grona już ponad 5700 patronów. Najłatwiej zrobić to za pośrednictwem mojego profilu w serwisie patronite.pl. Adrian Bąk jest dziś wydawcą, Chris Wawrzak realizuje program. Jesteśmy w studio Efektura w Warszawie. Zaczynamy. A moim gościem jest Bartłomiej Rabij, szef wydawnictwa Mandioca, znawca i admirator Brazylii. Witam cię, dzień dobry.
Dzień dobry, Darku.
Komisja Senacka przygotowała raport o objętości 1200 stron. To jest akt oskarżenia wobec Bolsonaro za jego postawę w trakcie pandemii covidowej. Brazylia jest krajem z największą po Stanach Zjednoczonych liczbą zgonów na COVID. Ponad 600 tysięcy ludzi zmarło. I jak rozumiem, senatorowie obwiniają za to bezpośrednio Jaira Bolsonaro, tak?
Tak, wynika to z faktu, że w zasadzie od samego początku pandemii bagatelizował Bolsonaro pandemię jako taką, mówił, że używał słowa grypinia, czyli grypka, przeziębienie, mówił, że trzeba się wziąć w garść, zdrowo odżywiać, ruszać, chodzić do pracy, a wtedy grypka nie zaszkodzi. Porównywał panikę związaną z tą chorobą do paniki, jaką siano przy okazji, kiedy pojawił się AIDS, że nas wszystkich wybije i tak dalej, i tak dalej. On generalnie takich wystąpień, nazwijmy to antykowidowych, miał mnóstwo. On bił rekordy, jeśli idzie o te wystąpienia. Broni się dzisiaj tym, że oczywiście na dzień dobry Brazylia zamknęła granice, tylko problem polega na tym, że ona zamknęła granice, ale ja przypominam sobie, że chyba z półtora roku temu, kiedy byłem u ciebie w raporcie, mówiłem, że tam problem będzie nie jak zamkną granice, tylko jak to wejdzie do fawel. To rzeczywiście weszło do fawel, gdzie natężenie, gdzie ciasnota jest przeogromna, ludzie siedzą sobie na głowach tam W małych osiedlach wielkości naszego jakiegoś drobnego blokowiska mieszka 200-250 tysięcy ludzi, czyli tyle, ile mają miasta wojewódzkie w Polsce. I kiedy pandemia się tam rozlała, no to pojawił się faktycznie problem, z którym oczywiście rząd sobie nie poradził, bo poradzić sobie nie mógł i prawdę powiedziawszy, moim zdaniem jakkolwiek to, co wygaduje Bolsonaro, to resztka włosów na głowie się jeży. O tyle nie sądzę w świetle tego, jakie problemy miały rządy dalece bardziej rozwiniętych krajów, nie sądzę, żeby sobie poradziły, bo ja nie wiem, jak rozwiązać problem pandemii w fawelowiskach. Nie wiem, czy jest ktokolwiek mądry, kto miał pomysł w ogóle na to.
Tym niemniej jemu zarzuca się, że nie informując ludzi, chciał realnie rzecz biorąc wytworzyć odporność zbiorową, to znaczy po prostu szedł taką metodą szwedzką, że tak powiem, wobec całego społeczeństwa Brazylii. Właściwie nie było podjętych kroków antypandemicznych na początku tej pandemii.
Tak, wyznawał sowiecką zasadę zbijmy termometr, nie będzie temperatury. To pierwsza rzecz. A druga, i to już świeższa, bo to już jest historia z początku tego roku, dotyczy skandalu, rzekomego skandalu korupcyjnego na okoliczność kontraktowania szczepionek. My tutaj szczegółów jeszcze żadnych nie znamy. To są na razie tylko doniesienia prasowe na podstawie oskarżeń rzucanych przez polityków z partii opozycyjnych, więc tak naprawdę nie mamy żadnych mocnych oskarżeń prokuratury. Natomiast coś pewnie na rzeczy jest, zważywszy na fakt, wielokrotnie u ciebie miałem okazję mówić o aferze Lava Jato, że w brazylijskiej polityce powiedzieć, że ktoś jest uczciwym politykiem, no to jest naprawdę poważna <laughs> sprawa, bo w zasadzie każdy polityk, o którym kiedykolwiek rozmawialiśmy, to później miał zarzuty korupcyjne, więc jak już się pojawił wątek korupcyjny, a wiemy, że chodzi o miliardy dolarów, bo to przecież już w tej chwili jest 52% brazylijskiego społeczeństwa zaszczepione, to jest naród 208-milionowy, no to kontrakty musiały być naprawdę ogromne i zważywszy na fakt, że mniejsze kwoty dochodziło do wielkich nadużyć w Brazylii, to podejrzewam, że i te szczepionki mogły być niezłym i łakomym kąskiem. Natomiast Bolsonaro czeka jeszcze walka w parlamencie brazylijskim o taki program socjalny Auxílio Brasil, który zastępuje tą legendarną Bolsę Familię. I tam opozycja po raz pierwszy zderzy się tak mocno na całego z Bolsonaro. I myślę, że jeśli się odbije wówczas, to obawiam się, że Bolsonaro włos z głowy nie spadnie i jakoś tam doczołga się do tych wyborów. Chociaż Brazylia jest chyba jedynym znanym mi krajem, gdzie i impeachment się zdarzał w ostatnich 30 latach i skazali byłego prezydenta na więzienie, więc Jakkolwiek to brzmi u nas trochę w kategorii science fiction, to tam się skazuje prezydentów na więzienia, odbiera się im władzę i tak dalej.
A czy to jest możliwe twoim zdaniem przy tym układzie osobowym, zwłaszcza jeśli chodzi o osobę prokuratora, czy to jest możliwe, żeby ten prezydent rzeczywiście stanął przed sądem?
Wydaje mi się, że tak. Znaczy 2 lata temu, czy przed odwołaniem Dilmy powiedziałbym, że nie, natomiast w świetle tego, że udało się odwołać Dilmę Rousseff i udało się skazać Lulę, to wydaje mi się, że w Brazylii wszystko jest możliwe. Trochę jak w meczu piłkarskim, w związku z tym tak, wydaje mi się, że to by się udało, natomiast pod jednym warunkiem. Takim pierwszym papierkiem lakmusowym będzie to, czy uda się opozycji zablokować limit wydatków budżetowych i czy rząd Bolsonaro, który chce rzucić taką kiełbasę wyborczą 11 miesięcy przed wyborami w postaci programu Auxilio Brasil, jeśli go zablokują, <laughs> co ciekawe, ten program socjalny będzie blokowała lewica, która programy socjalne ma na sztandarach, to taka zabawna historia, ale to w Brazylii akurat wielokrotnie o tym mówiliśmy, to jest norma, tam to się miesza, pojęcie lewicy, prawicy to jest dosyć płynne. I jeśli uda się w tych głosowaniach zablokować Bolsonaro, to myślę, że to może pójść dalej. Natomiast pamiętajmy o tym, że partia pracujących, czyli partia Luli i Dilmy, tych, którzy przed Bolsonaro przez kilkanaście lat rządzili Brazylią, to jest partia, która w 513-osobowej Izbie Deputowanych ma zaledwie 54 posłów, bo brazylijski parlament to jest po 20 kilka partii w jednej i w drugiej izbie i tam wchodzi się bez przerwy w jakieś koalicje, to są często koalicje taktyczne, więc te koalicje one się montują pod konkretne zamówienie. Dlatego ten Bolsonaro, no nie mogę powiedzieć, że się obroni albo nie, bo on też ciągle zawiera jakieś sojusze taktyczne. Mało tego, wczoraj przeczytałem w tygodniku Veja, że on nawet kombinuje, żeby stworzyć kolejną swoją partię, z której chce stworzyć w ten sposób, że powyciąga z różnych mniej lub bardziej prawicowych organizacji i partii ludzi do tworzenia tego obozu. Natomiast komentatorzy Veja, to jest taki prawicowy tygodnik, nawet z tej Veży, która raczej jest zawsze taka anty-Lula, anty-Dilma, oni już machnęli ręką na zasadzie ten facet to już naprawdę wygaduje takie rzeczy, że my nie wiemy nawet, jak to komentować.
A co się dzieje z prezydentem Lulą? Bo jak patrzyłem na sondaże, to on ma duże szanse, żeby zostać prezydentem. Jeszcze raz.
Tak, to jest w ogóle <laughs> ciekawa historia, bo on faktycznie może zostać prezydentem. Oczywiście znowu trzeba stoczyć walkę formalną, żeby zarejestrować jego kandydaturę, ale w Brazylii, skoro udało się go wyciągnąć, skrócić ten wyrok, to myślę, że i to akurat partii pracujących się uda. Jego popularność jest oczywiście wysoka, natomiast często się pojawia, ona się pojawia dlaczego?
Dlatego, że cały czas mówimy o drugiej turze i gdyby doszło do konfrontacji Lula kontra Bolsonaro. Mamy w tej chwili w brazylijskiej polityce takie zderzenie dwóch skrajnych i zarazem skrajnie krzykatych frakcji, czyli lewicy takiej krzykatej, strasznie hałasującej, stojącej za Lulą i prawicy strasznie takiej krzyczącej, agresywnej, stojącej za Bolsonaro. Natomiast ten cały środek i ten taki trochę skręcający w lewo i w prawo, one zniknęły, wyparowały z dyskursu politycznego w Brazylii. To jest straszne, bo jak się czyta takie w miarę konserwatywne, bym powiedział nawet nie konserwatywne, tradycyjne pisma typu na przykład Estadão, to tam jest trochę blady strach na po prostu grzeczny, <laughs> znaczy to tak, grzeczni w miarę umiarkowani ludzie są przerażeni, no bo oni w tej chwili są między dwiema skrajnościami i szukają sobie gdzieś tam swojego pola. Ponieważ od czasu Lava Jato nastąpiła rewolucja, jeśli chodzi o partie. Partie pozmieniały nazwy, część partii się połączyła, ta się rozpadła, przemieniła się w inną i tak dalej, i tak dalej. Więc to praktycznie nowe rozdanie mamy w ostatnich kilku latach, jeśli chodzi o parlamentaryzm. To może przesadziłem nowe rozdanie, ale sporo zmian, może tak. I w tej chwili ci tacy raczej prawicowi wydaje się, że mają takiego swojego kandydata w osobie João Dori, to jest były prezydent miasta São Paulo, teraz gubernator stanu São Paulo, on jest taki elokwentny, ładnie ubrany, biega, mówi po angielsku i tak, i, że tak powiem, świat by go zaakceptował. Natomiast ta tak umiarkowana lewa strona ma problem, bo tam zostali sami ci, których Lula i Dilma wiecznie ogrywali w kolejnych kampaniach wyborczych i oni to są takie już stare lwy, bez pazurów, bez zębów. I tutaj cała lewa strona, jakby gra polega na tym, żeby jak najwięcej zjednoczyć wokół Luli. Myślę, że Lula ma realne szanse. Natomiast pytanie, czy to nie jest cały czas w Brazylii wybór między dżumą a cholerą, to znaczy ci, którzy doprowadzili kraj do ruiny, czyli ludzie z obozu Luli i Dilmy, zastąpili no, nie, dziwaczną zupełnie postacią, czyli Bolsonaro, który no, w zasadzie dzisiaj może powiedzieć, że 2 plus 2 jest 4, jutro, że 5, a pojutrze, że 6. I to jest tak naprawdę z punktu widzenia brazylijskiego wyborcy straszne. To już kiedyś u ciebie to mówiłem, że to jest naprawdę żal mi Brazylijczyków, że te dwa główne obozy to są obozy skrajnie populistyczne i takie prowadzące tak naprawdę ten kraj w straszną przyszłość, moim zdaniem.
To jest bardzo słaby moment też dla Bolsonaro na arenie międzynarodowej. Mieliśmy możliwość obserwowania go na szczycie G20 we Włoszech, gdzie występował w zasadzie w roli czarnego luda. Nawet na ten spacer po Rzymie z przywódcami światowymi się nie udał, tylko poszedł sam. I tylko kanclerz Merkel chce się z nim kolegować. Wygląda na to, bo kanclerz Merkel ze wszystkimi się chce kolegować, zwłaszcza pod koniec swojej kadencji. Ale to się jakoś odczuwa, spadek prestiżu Brazylii na arenie międzynarodowej, Brazylii kierowanej przez Bolsonaro, bo nie mówimy o piłkarzach ani o sambie, tylko o polityce tego kraju.
Wydaje się, że tak. Zresztą ten spacer skończył się zadymą. Tam doszło do regularnej bójki między ochroną a Brazylijczykami mieszkającymi czy żyjącymi w Rzymie. Więc to kolejny był skandal, ale w zasadzie gdzie tylko się nie pojawi Bolsonaro, tam jest skandal. To jest niewiarygodna postać. Ja mam czasami wrażenie, że to jest dokładna odwrotność Petera Sellersa w Wystarczy być na podstawie Kosińskiego. Tam wszystko wchodziło, a tu po prostu wszystko się, czego ten człowiek nie dotknie, to się rozwala. Może Powrót blondyna w jednym bucie była też taka francuska komedia. To jest postać jak z komedii slapstickowej.
To jest Nikodem Dyzma, któremu się nie udaje, rozumiem. To chcesz powiedzieć, tak?
To jest wręcz, Darku, nie do wiary, że ten człowiek jest prezydentem, demokratycznie wybranym prezydentem 208-milionowego kraju z potężną armią, z ogromnymi zasobami. Wielbiciele teorii spiskowych może nawet <laughs> mogą myśleć, że on jest po prostu sterowany, no bo to jest niewiarygodna liczba wpadek.
No tak, tylko że oczywiście możemy snuć różne teorie spiskowe i niespiskowe, ale faktem jest, że po prostu on ma także poparcie wśród Brazylijczyków, bo jeśli by go nie miał, to nie byłby prezydentem.
Oczywiście, że tak. Zresztą są marsze poparcia. Na początku września był w São Paulo ogromny marsz. Zawsze dostajemy informacje takie na temat tych marszów anty. Marsz poparcia to było 250-200 tysięcy ludzi, więc w São Paulo, więc to są rzesze ludzi. On ciągle na te pi razy drzwi 30% poparcia w pierwszej turze może liczyć, więc to jest cały czas w najgorszym wypadku polityk numer 2 w kraju. No bo oczywiście cały czas z tyłu głowy mamy Lulę. Natomiast problem polega na tym, że ulica brazylijska cały czas marzy o kimś, kto będzie takim szeryfem, który weźmie to wszystko za twarz i będzie tą Brazylię jakoś pilnował. Bo ja przypomnę, że kiedy Dilma odchodziła jednak w niesławie ze swojego urzędu, no to Przestępczość w Brazylii była rekordy. Mówimy o kraju, gdzie popełniało się 61-62 tysiące zabójstw rocznie. To stan wojny tak naprawdę. Kradzieży. No zresztą przeciętny Brazylijczyk, który się dorabia, pierwsze co robi, buduje sobie płot, kilkumetrowy płot z cegieł, zwieńcza go drutem kolczastym, podłącza do prądu, ma dwa psy i ma pozwolenie na broń. To mówimy o kraju, w którym autentycznie ludzie się marzą o tym, żeby się izolować. Jak tylko dorobię się, to się izoluję. Dziecko swoje mam w prywatnej szkole, w której dowożą, przywożą, nie ma kontaktu z innymi, mam prywatną służbę zdrowia, nie państwową. To jest straszne, bo przecież kojarzy się nam Brazylia z czymś zupełnie innym, z otwartością i tak dalej, i tak dalej. Natomiast niestety poszło to w takim kierunku, w jakim poszło to w wielu krajach Ameryki Środkowej, tyle że o ile Honduras czy inne kraje są po prostu małe i z punktu widzenia geopolitycznego niezbyt istotne, o tyle Brazylia jest jednym z największych krajów świata, która ma zasoby wszystkiego w zasadzie, o czym możemy powiedzieć.
Jeszcze jeden temat poruszmy, mianowicie klimat. Na konferencji COP26 Bolsonaro jest symbolem wszelkiego wstecznictwa klimatycznego, jeśli tak można powiedzieć, ale równocześnie on podpisał deklarację o powstrzymaniu wylesiania świata, która została zaprezentowana w Glasgow. Tam lasy na ziemi od Syberii do Kongo właśnie przez las amazoński mają być chronione. Czy to jest jakakolwiek zapowiedź zmiany jego polityki wobec Amazonii, czy po prostu ponieważ trzeba było podpisać, to podpisał, ale i tak polityka się nie zmieni?
Obawiam się, Darku, że to drugie, że Bolsonaro po prostu podpisze, bo podpisać wypada i trzeba, natomiast nie sądzę, żeby realnie cokolwiek zostało zrobione. Prozaicznej przyczyny. Nie sądzę, żeby rząd brazylijski kontrolował tamte okolice, czyli okolice Amazonii generalnie, bo to o Amazonię chodzi. Dlatego, że ścierają się interesy wielu różnych grup, w tym także grup gangów narkotykowych, różnego rodzaju grup paramilitarnych i tak dalej, i tak dalej, z którymi, ja nie mówię, że akurat z gangami <laughs> narkotykowymi, tu nie chciałbym pójść za daleko, ale z organizacjami paramilitarnymi raczej Bolsonaro ma po drodze. Więc trudno mi powiedzieć, czy Brazylia na serio to potraktuje. Natomiast inna sprawa, Brazylia jest jednym z krajów, które mają wyjątkowo ładnie zdywersyfikowane źródła produkcji energii. To nie jest tylko węgiel, ale to jest ropa, to jest gaz, tam jest największa elektrownia wodna świata, jeśli chodzi o produktywność, bo największa jest tama Trzech Przełomów w Chinach, ale jeśli chodzi o produktywność, cały czas na pierwszym miejscu jest Itaipu Binacional. Budują kolejną ogromną elektrownię wodną, są elektrownie wiatrowe, więc jakby Brazylia pod tym względem prezentuje się lepiej niż <laughs> o dziwo większość krajów Europy. Zresztą jako paradoks powiem, że jedynym krajem znanym, który w 100% pobiera energię odnawialną, to jest Paragwaj, kraj bardzo biedny i ubogi. 100% energii pochodzi z wody. Natomiast obawiam się, że to jest jak to w Brazylii, to znaczy przepis jest, wyda stosowny dokument, okólnik, nawet się jakąś służbę powoła, no i tego by było na tyle. Doświadczenia brazylijskie raczej są takie, że przepisy swoje, życie swoje.
Bardzo dziękuję. Bartłomiej Rabij, szef wydawnictwa Mandioca i znawca Brazylii, był gościem raportu na dziś. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
I to już prawie wszystko w tym wydaniu raportu na dziś. Zapraszam Państwa na sobotę na raport o stanie świata. W międzyczasie proszę słuchać naszych innych programów. Cotygodniowego cyklu Raport z przyszłości, kolejny piąty odcinek już od wczoraj do Państwa dyspozycji. Październikowego raportu o książkach. Warto posłuchać, bo w przyszłym tygodniu już mamy program listopadowy. Dużo się dzieje w raporcie dzięki Państwu, dzięki Waszej ofiarności i zainteresowaniu. Dziękuję bardzo. Raport o stanie świata od marca ubiegłego roku rozwija się dzięki Państwa zaangażowaniu i szczodrości. To dzięki Wam możemy opowiadać o świecie przy pomocy dźwięków. Dzięki Wam ten program jest przygotowywany w profesjonalny sposób z zachowaniem najwyższej jakości, bo na nią właśnie zasługują słuchacze raportu o stanie świata. Z serca dziękuję wszystkim Państwu za wpłaty. Wasza hojność jest dla mnie ogromnym zobowiązaniem. Zbiórka na patronite.pl ciągle trwa, zachęcam do udziału. Najhojniejsi patroni raportu o stanie świata to artrage.pl, książki dostępne dla każdego. Za tyle, ile chcesz zapłacić. Bierz i czytaj. Hotel Bania, Termal i Ski w Białce Tatrzańskiej z nowoczesnym centrum konferencyjnym. Firma doradcza Crido. Handyhand.pl. Zapewnimy nadzór nad Twoją budową, sprawdzimy stan techniczny lokalu przed zakupem lub odbierzemy go od dewelopera. Kantory Kanga, sieć stacjonarnych kantorów kryptowalutowych w Twoim mieście. Razem w przyszłość. Polsko-Japońska Akademia Technik Komputerowych, Warszawa, Gdańsk, Bytom. Firma Prosper z Sosnowca, hurtownia elektroenergetyczna i właściciel marki Czystuś. Firma Venterm z Niepołomic, generalny wykonawca instalacji sanitarnych i odnawialnych źródeł energii.
Catering dietetyczny Lightbox, oferujący dietę pudełkową z wyborem potraw z różnych kuchni świata. Michał Małkiewicz. Firma Software Mill, od zawsze zdalni, programują dla całego świata. Dom wydawniczy Muza, bo świat nie jest nam obojętny. Uber, myślimy globalnie, działamy lokalnie. A także firma Ampio Smart Home. BIMV.pl, kursy online dla inżynierów. CIO Net and Digital Excellence. Łączymy ludzi i idee. Grupa brokerska CRB. Ubezpieczenie należności dla Twojej firmy. Bezpłatne porównanie ofert www.grupacrb.pl. Mariusz Drużyński. Salony meblowe Faster z Ełku i Białegostoku wspierają piękne wnętrza. Agata Fischer. Galmet. Polskie pompy ciepła. Marek Jerzewski. JMP. Z miłości do sportu, z najlepszych tkanin w sercu Podhala szyjemy dla Was porządną odzież. Palarnia kawy La Cafo z Augustowa. LSB Data. Dedykowane aplikacje internetowe dla biznesu. Masz pomysł? Zrealizujemy go. lsbdata.com. Gosia i Michał Kowalczewscy. Alan Meller. Aplikacja Moja Gazetka. Polska proekologiczna aplikacja zakupowa z gazetkami promocyjnymi i nie tylko. Moja Gazetka. Kupuj mądrze. Muzeum Kinematografii w Łodzi. Organizator 31. Festiwalu Mediów Człowiek w Zagrożeniu. Paweł Nowy Nowak. Michał Sierakowski, organizator konkursu akademickiego CryptoBrawl. www.cryptobrawl.pl. Wydawnictwo SQN. Więcej niż książka. www.wsqn.pl. Drukarnia cyfrowa totem.com.pl. Dla nas książka zasługuje na najwyższą jakość. Fundacja Wasowskich, opiekująca się spuścizną Jerzego Wasowskiego i wydawca książek Grzegorza Wasowskiego. Szczegóły na wasowscy.com. Dziękuję bardzo. To dzięki Państwu mamy raport o stanie świata.